Na spotkanie, podczas którego popijamy kawkę, kto ma, <laughs> i czytamy sobie Pismo Święte. Ja włączam się codziennie rano o 9:00 od poniedziałku do piątku w miarę możliwości właśnie z czytaniem Pisma Świętego, bo sama i tak czytam, więc mogę robić to publicznie i przy okazji ktoś może też mieć z tego pożytek. Mam nadzieję, że tak jest, bo ja czytam sama, dlatego że w moim życiu bardzo mi to odmieniło mi wszystko, odkąd zaczęłam czytać Pismo Święte. I wierzę, że to się może, taka przemiana może się wydarzyć u każdego. Oczywiście, kto tego potrzebuje. Mam nadzieję, że nie potrzebujesz przemiany, bo już jesteś przemieniona, przemieniony, żyjesz, nie wiem, w uniesieniu, w radości, w miłości, radzisz sobie z wszystkimi wyzwaniami, masz zbudowaną wiarę w Boga, w siebie, w ludzi, w ten świat i mam nadzieję, że tego nie potrzebujesz. A jeśli by tak nie było, no to zapraszam na te właśnie czytania. Czytamy ciurkiem po to, żeby każdy mógł sobie wyłapać fragmenty, które do niego bardziej przemawiają. <coughs> I jesteśmy akurat w Księdze Psalmów, bo jest to Stary Testament, więc <coughs> tak bardziej poetycko teraz mamy. Psalm Dawidowy, 101 psalm. Psalm Dawidowy. Łaskę i prawo opiewać będę, Tobie, Panie, grać będę. Nauczę się drogi doskonałej, abyś mógł przyjść do mnie. W domu swoim będę chodził w niewinności serca. Nie stawiam przed oczy moje niegodziwej rzeczy. Nienawidzę zachowania się odstępców, nie przylgnie ono do mnie. Przewrotność serca niech obca mi będzie, nie chcę znać złego człowieka. Kto skrycie oczernia bliźniego swego, tego zniszczę. Nie ścierpię oczu wyniosłych i serca nadętego. Oczy moje zwrócone są na wiernych w kraju, aby mieszkali ze mną. Kto chodzi drogą prawa, ten mi służyć będzie. Oszust nie zamieszka w domu moim, kłamca nie ostoi się na oczach moich. Każdego ranka tępić będę wszystkich bezbożnych w kraju, wygubię z miasta Pana wszystkich złoczyńców. Na marginesie powiem, że akurat wczoraj obejrzałam 4 <laughs> odcinki Domu Dawida. Chyba na kanale Prime to jest. Wszystkie 4, które są w tym momencie dostępne, więc też bardzo polecam, bo no, wydaje mi się, że przepięknie jest zrobiony ten film. Więc akurat przy okazji Psalmu Dawida. I Psalm 102. Modlitwa pokutna o odbudowę Syjonu. Modlitwa utrapionego, gdy upada na duchu i wylewa skargę swoją przed Panem. Panie, wysłuchaj modlitwy mojej i wołanie moje niech dojdzie do Ciebie. Nie ukrywaj oblicza swego przede mną w dniu niedoli mojej. Nakłoń ku mnie swe ucho w dniu, kiedy Cię wzywam. Spiesznie mnie wysłuchaj, bo nikną jak dym dni moje, a kości moje są rozpalone jak ognisko. Spalone jest jak trawa i wyschło serce moje. Zapomniałem jeść chleb od głośnej skargi mojej, kości przyschły mi do ciała. Jestem podobny do pelikana na pustyni, jestem jak sowa wśród ruin. Nie śpię i jęczę, jak ptak samotny na dachu, codziennie lżą mnie wrogowie moi, złorzeczą mi ci, którzy szaleją przeciwko mnie, bo jadam popiół jak chleb, a napój mój mieszam ze łzami z powodu gniewu Twego i zapalczywości Twojej, gdyż podniosłeś mnie i strąciłeś. Dni moje są jak cień wydłużony, a ja usycham jak trawa. Ale Ty, Panie, trwasz na wieki, a pamięć o Tobie z pokolenia w pokolenie. Ty powstaniesz, zmiłujesz się nad Syjonem, bo czas zlitować się nad nim, gdyż nadeszła właściwa pora. Słudzy Twoi bowiem kochają jego kamienie i żalą się nad jego ruiną. I ciąg dalszy. Narody bać się będą imienia Pana, a królowie ziemscy chwały Twojej. Gdy Pan odbuduje Syjon, ukaże się w chwale swojej, przychyli się do modlitwy opuszczonych i nie pogardzi ich prośbą. Niech to zapiszą dla pokolenia przyszłego i niech chwali Pana lud, który będzie stworzony. Gdyż wejrzał ze swojej świętej wysokości. Pan spojrzał z nieba na ziemię, aby wysłuchać jęku więźniów i uwolnić skazanych na śmierć, by głoszono na Syjonie imię Pańskie i chwałę Jego w Jeruzalemie, gdy się zgromadzą razem narody i królestwa, aby służyć Panu. Wyczerpał w drodze siłę moją, ukrócił dni moje. Rzekłem: Boże mój, nie zabieraj mnie w połowie dni moich, wszak lata Twoje trwają z pokolenia w pokolenie. Tyś z dawna założył ziemię, a niebiosa są dziełem rąk Twoich. One zginą, Ty zaś zostaniesz i wszystkie jak szata się zużyją, jak szata, która się zmienia, one się zmienią. Ale Ty pozostaniesz ten sam i nie skończą się lata Twoje. Synowie sług Twoich będą mieszkać bezpiecznie i potomstwo ich będzie utwierdzone przed Tobą. To był... Momencik. To był psalm 102. I przechodzimy do psalmu 103. Błogosław duszo moja Panu i wszystko, co we mnie, imieniu Jego świętemu. Błogosław duszo moja Panu i nie zapominaj wszystkich dobrodziejstw Jego. On odpuszcza wszystkie winy Twoje, leczy wszystkie choroby Twoje. On ratuje od zguby życie Twoje. On wieńczy Cię łaską i litością. On nasyca dobrem życie Twoje, tak iż odnawia się jak u orła młodość Twoja.
Pan wymierza sprawiedliwość i przywraca prawo wszystkim uciśnionym. Objawił Mojżeszowi drogi swoje, synom Izraela dzieła swoje. Miłosierny i łaskawy jest Pan, cierpliwy i pełen dobroci. Nie prawuje się ustawicznie, nie gniewa się na wieki. Nie postępuje z nami według grzechów naszych, ani nie odpłaca nam według win naszych. Lecz jak wysoko jest niebo nad ziemią, tak wielka jest dobroć Jego dla tych, którzy się Go boją. Jak daleko jest wschód od zachodu, tak oddalił od nas występki nasze. Jak się lituje ojciec nad dziećmi, tak się lituje Pan nad tymi, którzy się Go boją. Bo On wie, jakim tworem jesteśmy. Pamięta, żeśmy prochem. Dni człowieka są jak trawa, tak kwitnie jak kwiat polny. Gdy wiatr nań powieje, już go nie ma i już go nie ujrzy miejsce jego. Lecz łaska Pana od wieków na wieki dla tych, którzy się go boją, a sprawiedliwość jego dla synów ich synów, dla tych, którzy strzegą przymierza jego i pamiętają o wypełnianiu przykazań jego. Pan na niebiosach utwierdził swój tron, a królestwo jego panuje nad wszystkim. Błogosławcie Panu aniołowie jego, potężni siłą wykonujący słowo jego, aby słuchano głosu słowa Jego. Błogosławcie Panu wszystkie zastępy Jego, słudzy Jego, pełniący wolę Jego. Błogosławcie Panu wszystkie dzieła Jego na wszystkich miejscach panowania Jego. Błogosław duszo moja Panu. I Psalm 104. Błogosław duszo moja Panu, Panie Boże mój, jesteś bardzo wielki. Przywdziałeś chwałę i majestat, przyodziewasz się światłością jak szatą, niebiosa rozciągasz jak kobierzec, budujesz na wodach swoje górne komnaty, czynisz obłoki rydwanem swoim, suniesz na skrzydłach wiatru. Suniesz na skrzydłach wiatru, jak pięknie. Czynisz wiatry posłańcami swymi, ogień płonący sługami swymi. Ugruntowałeś ziemię na stałych podstawach, by się nie zachwiała na wieki wieczne. Okryłeś ją głębią jak szatą, wody stanęły nad górami. Ustąpiły, gdyś je zgromił. Rozpierzchły się na głos grzmotu Twego, podniosły się góry. Opadły doliny na miejscach, któreś im wyznaczył. Zakreśliłeś im granice, których przekroczyć nie mogą, by znów nie okryły ziemi. Wypuszczasz źródła w dolinach rzecznych, płyną między górami. Napój dają wszystkim zwierzętom polnym, dzikie osły gaszą w nich pragnienie. Nad nimi gnieździ się ptactwo niebieskie, świergoce pośród gałęzi. Zraszasz góry z górnych swych komnat, ziemia nasyca się owocem, który stwarzasz. Sprawiasz, że rośnie trawa dla bydła i rośliny na użytek człowieka, by dobywał chleb z ziemi i wino, które rozwesela serce człowieka, oliwę, od której lśni się oblicze.
I chleb, co wzmacnia serce człowieka, obficie napojone są drzewa pańskie, cedry Libanu, które posadził, na których ptaki budują gniazda, bocian na szczytach ich ma swój domek. Góry wysokie są dla kozic, skały są schronieniem świstaków. Uczyniłeś księżyc, aby pory oznaczał, słońce na swój zachód. I jeszcze zanim dalszy ciąg, to po prostu to jest chyba psalm zachwytu i właśnie mamy przebudzającą się wiosnę i też zawsze się, zresztą każdą porą roku się zachwycam, ale przebudzającą się wiosną to już totalnie. I właśnie też, jejku, jak widzę, jak, nie wiem, ptaki zaczynają śpiewać, jak słońce inaczej wschodzi, jak inaczej wyglądają poranki, jak się wszystko przebudza, jak, nie wiem, drzewa zaczynają puszczać, jak trawa się zaczyna zielenić. To jest tak piękne i pełna jestem zachwytu nad tym, że utożsamiam się z tym psalmem. I wino, które rozwesela serce człowieka, oliwę, od której lśni się oblicze, i chleb, co wzmacnia serce człowieka, obficie napojone są drzewa pańskie, cedry Libanu, które posadził, na których ptaki budują gniazda, bocian na szczytach ich ma swój domek. Góry wysokie są dla kozic, skały są schroniskiem świstaków. Uczyniłeś księżyc, gdy pory oznaczał, słońce zna swój zachód. Rozprzestrzeniasz mrok i nastaje noc. Wtedy wychodzą wszystkie zwierzęta leśne i lwięta ryczą za łupem i domagają się żeru od Boga, lecz gdy słońce wzejdzie, znikają i kładą się w swych legowiskach. Człowiek wychodzi do pracy swojej, do pracy swej aż do wieczora. O, jak liczne są dzieła Twoje, Panie, Tyś wszystko mądrze uczynił. Ziemia jest pełna dóbr Twoich. Oto morze wielkie i szerokie, gdzie roi się od płazów bez liku, małych i wielkich zwierząt. Okręty płyną po nim, lewiatan, którego stworzyłeś, aby w nim igrał. Wszystko to oczekuje na Ciebie, abyś im dał pokarm w swym czasie. Gdy dajesz im, zbierają. Gdy otwierasz ręką swoją, nasycają się dobrem. Lecz gdy zakryjesz twarz swoją, trwożą się, gdy zabierasz im tchnienie, giną i w proch się obracają. Wydajesz tchnienie swoje, a stworzone bywają i odnawiasz oblicze ziemi. Niech chwała Twoja, niech chwała Pana trwa na wieki, niech się raduje Pan dziełami swymi. Gdy spojrzy na ziemię, ona drży, gdy dotknie gór, dymią. Będę śpiewał Panu, pókim żyw, będę grał Bogu memu, póki jestem. Oby mu miła była pieśń moja, ja radować się będę w Panu. Niech znikną grzesznicy z ziemi i niech już nie będzie bezbożnych. Błogosław duszo moja Panu. Alleluja. I to był psalm 104. <laughs> I na tym psalmie skończymy. Och, jaki piękny, jaki radosny, jaki pełny wdzięczności i zachwytu. Boże, jak nam na co dzień, tak w tym naszym codziennym życiu, w tej bieżączce często tego zachwytu brakuje. Albo nawet nie wiemy, myślimy, że czegoś nam brakuje, tak? Często mamy takie poczucie, a nie uświadamiamy sobie, że to zachwytu nam brakuje. Zwykłego zachwytu, zwykłego, niezwykłego zachwytu. Ten psalm nam o tym zachwycie przypomina, a zachwyt, uwaga, tak jak wdzięczność właśnie jest kluczem do obfitości i kluczem do wychodzenia z trudnych sytuacji. I wiem, że to, co teraz powiedziałam, będzie kontrowersyjne. Wiele osób się będzie buntować, nie zgadzać, stukać po głowie, może nawet wyłączy ten kanał, <laughs> ten film, ale zachęcam Cię do spróbowania. Jeśli przetestujesz tę, przepraszam za słowo, metodę, to nie jest metoda, to jest porada nawet świętego Pawła. W każdym położeniu dziękujcie. Zobaczysz, jakie cuda niepojęte się podzieją. Będziesz wychodzić z trudnych sytuacji jakby obroniona cudem. Będziesz wychodzić, będziesz doświadczać cudów niepojętych. Cudowne rozwiązania sytuacji będą się same czy pojawiać w twojej głowie, czy same dziać. W każdym położeniu dziękujcie. Wdzięczność i zachwyt jest kluczem do życia, o którym może marzysz. Całuję, kończę i ogłaszam przerwę do chyba 20 marca, bo wyjeżdżam i nie będę tam miała sposobności być regularnie o tej porze, więc... Ale w tym czasie wiem, że każdy, kto chce, będzie sięgać. Może kupi Pismo Święte, bo może do tej pory nie było w domu. U mnie przez całe dzieciństwo w domu nie było, chociaż jesteśmy rodziną katolicką. Zaczęłam czytać Pismo Święte dopiero jako dorosła kobieta kilka lat temu. <clears throat> Dzieciom na dobranoc. I to na mnie niesamowicie wpłynęło. No. Więc wierzę, że to się też może wydarzyć u każdego, kto tego potrzebuje. Ja tego wtedy bardzo mocno potrzebowałam. I cały czas potrzebuję nawracania się na taki sposób myślenia, na tę wdzięczność, na tę fascynację, przypominania sobie, właśnie nawet w trudnych momentach, przypominać sobie w każdym położeniu. Dziękuj, Dorota. <laughs> No i wtedy dzieją się cuda niepojęte. I nawet jeśli przechodzę przez trudności, to czuję, że nie jestem sama. Czuję, że ten problem nie jest większy niż ja poprzez pryzmat Bożej mocy, która się może tutaj pojawić, zadziałać, tak, że ja wiem, walka nie należy do mnie, nie?
Zachęcam do takiego sposobu myślenia, bo tak często popadamy w desperację, gdy przychodzi jakiś problem i trudność. A tak naprawdę wcale tak nie musi być. Wcale tak nie musi być. Ale trzeba kształtować swoje myślenie, bo to się przydaje właśnie też w trudnych czasach, w trudnych momentach życia. Ukształtowane myślenie, ukształtowana postawa się po prostu wtedy właśnie doświadczamy, jaka to jest wartość. Całuję, dziękuję za wszystkie komentarze. Uciekam a jeśli kto chce o tym porozmawiać, to służę zawsze. I jest mi zawsze bardzo miło, bo często się zdarza, że ktoś do mnie dzwoni. Oglądałam pani filmik, oglądam Kawę z Bogiem, więc zapraszam. Pani Kasia pisze, myślenie jest kluczowe i to jest właśnie to, gdy codziennie, to z czym codziennie obcujemy, to, czym codziennie się karmimy, to, jakie mamy myśli już ugruntowane nawykowo, to daje owoce w naszym życiu. To jest nasza postawa, to jest nasz sposób myślenia, który automatycznie się uruchamia. Więc jeśli to wiem, że mogę wpływać na swój sposób myślenia, na swoją postawę, że mogę rozwijać się poprzez świadomość, tak? Kształtować swoje myśli, kształtować swój umysł. Nawracajcie się poprzez nawrócenie umysłu, mówi przecież święty Paweł. Bo tu jest po prostu... Tu potrafimy stwarzać problemy, których nie ma. Tu nasze problemy wydają się nie do rozwiązania. Tu jest nasza samoocena. Tu jest nasze postrzeganie siebie, innych, wszystkiego. Tu jest źródło. A czytanie Pisma Świętego daje takie budowanie siebie, taką postawę, takie myślenie. Wiesz dlaczego? Dlatego, że odkrywasz, w miarę im dłużej czytasz, tym bardziej odkrywasz, jak może nawet byłaś oszukiwana. Czyli czy sama siebie oszukiwałaś, czy inni cię oszukiwali, czy świat cię oszukiwał, wmawiając ci twoją niemoc, twoją beznadziejność, twoją, nie wiem, niską wartość. Zaczynasz odkrywać, że to były oszustwa, że nigdzie, nigdzie w Piśmie Świętym nie jest, nigdzie Pan Bóg nie mówi do ciebie, że jesteś beznadziejna, nigdzie nie mówi, że, nie wiem, nie udałaś mu się, nigdzie nie mówi, że, nie wiem, nie poradzisz sobie, nigdzie, wszędzie mówi, stworzyłem cię przepięknie i ciągle jestem z tobą. Chcę ci we wszystkim pomagać, nawet w najdrobniejszych sprawach. Nie?
<sighs> Dobra, bo bym mogła i mogła, a tutaj <laughs> dzisiaj mam no, bardzo dużo spraw. Więc całuję, miejcie też wspaniałe przemyślenia. Pamiętajmy, nawracamy się, nawracamy swój umysł poprzez czytanie Pisma Świętego, poprzez obcowanie z tym Słowem, z tym, co Pan Bóg do nas mówi i w ten sposób tworzymy swoją postawę. Każdy może to w dowolnym momencie życia zmienić, wpłynąć na swoją postawę. Nigdy nie jest za późno. Nawet jeśli nasze przyzwyczajenia są bardzo ugruntowane, to nie? Jak to jest? Ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Nie? Całuję. Dobrego dnia. Pa, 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 pa.